Witam. Po tej stronie Świstak. Na przykładzie pary walutowej dolar kanadyjski w stosunku do jena japońskiego na interwale H cztery chciałem pokazać, jak według mnie tutaj może zachować się cena dla mnie wzrostowo. Ale najpierw ostrzeżenie o ryzyku.
Zaznaczam, że nie namawiam nikogo do inwestowania na giełdzie, ani do zakupu czegokolwiek związanego z jakąkolwiek giełdą i z jakimkolwiek inwestowaniem. Inwestowanie to duże ryzyko utraty kapitału. Musisz pamiętać, że większość inwestorów notuje straty na kontach. Statystyki podają, że jest to od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu jeden procent inwestorów. Materiały prezentowane tutaj są tylko poglądowe i w celach edukacyjnych. Prezentuję tylko i wyłącznie mój sposób myślenia i nie musisz się z nim zgadzać. Każda decyzja przez Ciebie podjęta jest tylko i wyłącznie Twoją decyzją i nie możesz obciążać mnie konsekwencją Twoich wyborów.
Jak widzimy, mamy wybicie ceny z chmury i retest chmury. Należy być ostrożnym, ponieważ w tym miejscu dopiero się zaczyna płaskie S S B, więc może być jeszcze tak, że cena troszeczkę wybije w górę i zostanie z powrotem ściągnięta do poziomu tego właśnie płaskiego S S B. Tak często się zdarza. Biorę to pod uwagę ze względu na to, że jeszcze Chico nie przebiło też chmury, więc mogą być takie ruchy troszeczkę boczne. Ale no zobaczymy. Zdarza się też tak, że przyjdą jakieś ogłoszenia ekonomiczne i strzał jest bardzo mocny. Wtedy nie ma tego dylematu, o którym przed chwileczką powiedziałem. Ustawię sobie świstaka. No i co mamy? Jak widzimy, poziom sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych idealnie się zbiega z poziomem chmury, a konkretnie S S B chmury spadkowej. Mamy wybicie i mamy retest chmury. No i trzeba się przygotować na następny tydzień. Widać tutaj, że chmura spadkowa się zmniejsza, no i mam nadzieję, że będzie formułowała się chmura wzrostowa. Mam czas na obserwację, no i trzeba obserwować. Mamy tutaj jeszcze Kinjuna, które dotyka w tej chwili do chmury, a konkretnie do ścianki S S A. No i zobaczymy, czy ją przebije, czy nie będzie ściągnięte w dół. Można jeszcze poczekać, co jest bardzo istotne, czy Tenkan też przebije, w tym wypadku S S B. No i zobaczymy, jak za nim podąży Kinjun. To są dylematy, które trzeba rozpatrywać w momencie opracowania scenariusza wejścia w rynek. Czekamy i zobaczymy.
Witam w drugiej części i jak widzimy, cena doszła do poziomu czterysta dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych i w tym chwili robi korektę. Jak wielka będzie korekta, to się okaże. Kończyłem rozważanie w momencie, gdy tutaj cena robiła retest chmury i czekałem na nowy tydzień. Obrałem sobie po reteście szczyt tego retestu, czyli koniec tego knota, jako punkt B. No i czekałem na to, aż cena przebije ten poziom i będzie to moja świeca decyzyjna. Jak widzimy, przystawię sobie tutaj linię. Świecą przebijającą ten poziom była dokładnie ta sama świeca, która zamknęła cenę na poziomie dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych. Niestety z tego ruchu nie skorzystałem, ponieważ świeca, która zamknęła ten ruch do poziomu dwieście sześćdziesiąt jeden, sformułowała się w nocy. W tym czasie spałem. Ale nie ma tragedii. Nie wszystko przecież możemy z rynku zgarnąć. Mam ponowny ruch przebijający dwieście sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych i knot tej świecy przebijającej jest dla mnie punktem B. Świecą decyzyjną jest ta świeca i ten cały ruch jest moim zarobkiem do poziomu czterysta dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych. Tu mam take profit i cashuję. Cena zamknęła mój take profit na tej świecy, na końcu tego knota, co do pipsa. Na wielu filmach pokazuję, że ustawiam swój take profit tuż przed danym zasięgiem, w tym wypadku przed zasięgiem czterysta dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych. Ponieważ między tym zasięgiem a moim take profitem musi się jeszcze zmieścić spread brokera. Nie czekałem do tej świecy, tutaj zostało zamknięte, tak jak powiedziałem, co do pipsa i mam ruch zarobiony. Dziękuję i życzę powodzenia.